Czy kiedykolwiek poczułeś subtelny ruch w powietrzu, jakby wszechświat szeptał sekrety tylko dla ciebie? To właśnie manifestacja w akcji, magiczny proces, w którym świat wokół nas cicho łączy nasze najgłębsze pragnienia z rzeczywistością. Żyjemy w wszechświecie w ciągłym ruchu, gdzie każda myśl i intencja ma moc kształtowania naszej rzeczywistości. Jednak jak możemy mieć pewność, że jesteśmy na właściwej drodze? Często manifestacja objawia się jako delikatne popchnięcie, niewytłumaczalne uczucie, że coś niesamowitego zaraz się wydarzy. Innym razem jest to nagły przebłysk jasności, który zapiera dech w piersiach. Te momenty nie są przypadkowe. To znaki, że nasza manifestacja zaczyna się harmonizować z polem kwantowym, tą ogromną siecią nieskończonych możliwości. Ale jak możemy rozpoznać te manifestacje w naszym codziennym życiu? Dziś odkryjemy 4 potężne wskaźniki, które wskazują, że Twoja manifestacja się urzeczywistnia. Te sygnały są kluczowe, aby prowadzić Cię przez czasami zawiły proces przekształcania Twoich pragnień w rzeczywistość. Zrozumienie tych wiadomości jest jak nauka nowego języka, języka wszechświata. To transformująca umiejętność, która nie tylko pomaga rozpoznać, ale również wykorzystać możliwości, które są w harmonii z Twoimi celami. Pole kwantowe można porównać do ogromnego oceanu energii, gdzie każda myśl i intencja, którą wysyłamy, tworzy fale, które oddziałują z otaczającą energią. Te fale wpływają na wzory, które formują się w naszym życiu. Kiedy kierujemy naszą energię na konkretne pragnienie, jest to jakbyśmy przestawiali ten ocean, sprawiając, że odbija nasze najgłębsze intencje. Jak wyjaśnia dr Joe Dispenza, pole kwantowe zawiera wszystkie możliwości jednocześnie. Zmieniając nasz stan mentalny i emocjonalny, możemy bezpośrednio wpływać na to pole, przyciągając nowe realia i doświadczenia do naszego życia. Dispenza wykazał, że gdy podnosimy nasz stan emocjonalny i koncentrujemy nasze intencje, tworzymy spójną wibrację, która wchodzi w interakcję z polem kwantowym, zwiększając prawdopodobieństwo, że nasze pragnienia się zrealizują. Utrzymując nasze myśli i emocje konsekwentnie skierowane na konkretny cel, w zasadzie wysyłamy silny komunikat do pola kwantowego. Ten komunikat działa jak latarnia, przyciągając do nas doświadczenia i możliwości, które są zgodne z naszymi pragnieniami. Pole kwantowe nie rozróżnia, co jest realne, a co wyobrażone. Dla niego żywe myśli i emocje, które przeżywamy podczas wizualizacji naszych celów, są tak samo realne, jak każde doświadczenie fizyczne. Dlatego wizualizacja połączona z silnym ładunkiem emocjonalnym jest kluczowym narzędziem w manifestacji.
Gdy dostosowujemy nasze myśli, emocje i działania do naszych pragnień, tworzymy rezonans w polu kwantowym, wzmacniając nasze intencje i zwiększając ich szanse na realizację. Pomysły na ten proces można porównać do pielęgnowania ogrodu. Nasze myśli to nasiona, nasze emocje to woda i światło słoneczne, nasze przekonania to gleba, a nasze działania to codzienna opieka zapewniająca zdrowy wzrost roślin. Kiedy wszystkie te elementy współpracują w harmonii, tworzymy idealne warunki do wzrostu i rozkwitu naszych pragnień. W ten sam sposób, gdy wszystkie aspekty naszego istnienia są zgodne z naszymi pragnieniami, tworzymy silny i spójny sygnał w polu kwantowym, który wspiera manifestację naszych celów. Klucz do sukcesu w tym procesie to konsekwencja i wiara. Im bardziej konsekwentna jest ta praktyka, tym silniejsza będzie nasza wiadomość do pola kwantowego. Im bardziej wierzymy w możliwość zrealizowania naszych pragnień, tym bardziej jesteśmy otwarci na możliwości, które wszechświat nam oferuje. Jednak ważne jest, aby podkreślić, że manifestacja nie polega na kontrolowaniu wszystkich aspektów naszej rzeczywistości. Chodzi raczej o ustanowienie jasnej intencji, a następnie pozostanie otwartym i receptywnym na sposób, w jaki wszechświat zrealizuje te intencje. Często droga do osiągnięcia naszych pragnień może być inna, niż się spodziewaliśmy, ale zawsze prowadzi nas do naszego ostatecznego celu. Innym kluczowym aspektem manifestacji jest ogólny stan naszego bycia. Kiedy pielęgnujemy pozytywne emocje, takie jak wdzięczność, radość i entuzjazm dla naszych pragnień, tworzymy żyzny grunt dla manifestacji. Te emocje o wysokiej wibracji działają jak wzmacniacze naszych intencji, czyniąc je jeszcze potężniejszymi w polu kwantowym. Dodatkowo oderwanie się od ostatecznego rezultatu jest istotnym czynnikiem. Choć może się to wydawać sprzeczne, nadmierne przywiązanie do konkretnego wyniku może stworzyć opór w procesie manifestacji. Ustalenie jasnej intencji, a następnie uwolnienie się od przywiązania do tego, jak się ona zrealizuje, pozwala nieskończonej mądrości pola kwantowego przynieść nasze pragnienia w najlepszy możliwy sposób. Dr Joe Dispenza często podkreśla znaczenie podnoszenia naszego stanu emocjonalnego w celu tworzenia istotnych zmian w naszym życiu. Uczy techniki znanej jako mentalny trening, w której wyraźnie wyobrażasz sobie przyszłość, której pragniesz i generujesz emocje związane z tą przyszłością, jakby działo się to teraz.
Ta praktyka, według Dispenzy, pomaga przekształcić ciało na nowy umysł, tworząc nowe połączenia nerwowe, które wspierają pożądaną rzeczywistość. W miarę jak kontynuujemy naszą podróż manifestacji, ważne jest, aby zwracać uwagę na subtelne zmiany w naszej rzeczywistości. Często są to pierwsze sygnały, że nasza więź z polem kwantowym tworzy namacalne zmiany w naszym życiu. Możesz zacząć zauważać wzrost synchroniczności, nieoczekiwane możliwości lub ogólne poczucie płynności w swoim życiu. Wszystkie te są wyraźnymi wskaźnikami, że manifestacja jest w toku. Rozumienie i praca z polem kwantowym jest podobne do nauki surfowania. Na początku może być trudno uchwycić falę, a ty możesz często wypadać z deski. Jednak z praktyką i wytrwałością zaczynasz rozumieć rytmy oceanu. Nauka odczytywania fal, ustawianie się w odpowiednim miejscu i poruszanie się w harmonii z wodą jest kluczowe dla płynięcia z mocą oceanu. I to samo dzieje się, gdy dostosowujesz się do pola kwantowego. Pierwszym potężnym wskaźnikiem, że twoja manifestacja zaczyna się dostosowywać do pola kwantowego, jest głęboka transformacja przestrzeni w twoim życiu. Ta transformacja nie dotyczy tylko przestrzeni fizycznej, chociaż często od niej się zaczyna. Obejmuje również przestrzeń mentalną, emocjonalną i energetyczną. Kiedy wszechświat zaczyna odpowiadać na twoje intencje, możesz poczuć nagły impuls do oczyszczenia bałaganu, zarówno w swoim otoczeniu fizycznym, jak i w umyśle. Ten proces tworzenia przestrzeni jest kluczowy, aby umożliwić manifestację nowej rzeczywistości. Wyobraź sobie swoje życie jak filiżankę. Jeśli jest już pełna starych nawyków, wypalonych relacji lub rzeczy, które już ci nie służą, nie ma miejsca na nowe doświadczenia. Wszechświat z jego nieskończoną mądrością popycha nas do stworzenia tej przestrzeni, aby nowa rzeczywistość mogła się zmanifestować. Ta transformacja przestrzeni może rozpocząć się subtelnie. Może zauważysz rosnące niezadowolenie z pewnych aspektów swojego życia, które wcześniej były tolerowane. Może nagle zacząć ci przeszkadzać stos nieprzeczytanych magazynów lub możesz zacząć kwestionować relacje, które od dawna utknęły w martwym punkcie. Zwracając uwagę na te uczucia, prawdopodobnie poczujesz potrzebę działania. Czy to pozbywając się zbędnych przedmiotów, czy też oddzielając się od osób, które już nie pasują do twojej nowej wizji życia. Ta transformacja obejmuje również wprowadzenie nowych, pozytywnych elementów, które wspierają twoją manifestację. Może poczujesz chęć uporządkowania swojej przestrzeni życiowej, tworząc strefę dedykowaną medytacji lub wizualizacji. Albo zaczniesz szukać nowych wiedzy, oczyszczając przestrzeń mentalną poprzez porzucenie ograniczających przekonań i zastąpienie ich bardziej wzmacniającymi.
Chociaż ten proces odpuszczania może być trudny, zwłaszcza gdy dotyczy przekonań lub relacji, które utrzymujemy od dłuższego czasu, kluczowe jest, aby zaufać temu procesowi. Każdy przedmiot, którego się pozbywasz, każda ograniczająca myśl, którą kwestionujesz, tworzy więcej miejsca na materializację twoich pragnień. Co ciekawe, ta transformacja przestrzeni nie zawsze zachodzi od razu. Może być to stopniowy proces. Może zaczniesz od uporządkowania jednej szuflady, potem szafy, a na końcu całego pokoju. Podobnie możesz zacząć od kwestionowania jednego ograniczającego przekonania, potem kolejnego, stopniowo rozszerzając swoją zdolność mentalną i emocjonalną do nowych możliwości. Podchodząc do tej transformacji, ważne jest, aby robić to z uwagą i intencją. Zapytaj siebie, czy ten przedmiot, relacja lub przekonanie jest zgodne z przyszłością, którą tworzę? Jeśli odpowiedź brzmi nie, może nadszedł czas, aby się od tego uwolnić. Tworzenie przestrzeni w swoim życiu nie polega na pozbawieniu siebie. Chodzi o stworzenie miejsca na obfitość. Chodzi o otwarcie drogi, aby twoja manifestacja mogła się zrealizować. Kiedy tworzysz tę przestrzeń, wysyłasz wszechświatowi potężny komunikat. Jestem gotów na coś nowego. Jestem gotów przyjąć moje pragnienia. Innym fascynującym zjawiskiem, które występuje, gdy twoja manifestacja dostosowuje się do pola kwantowego, jest pojawianie się niespodziewanych okazji w twoim życiu. Te okazje często wydają się na pierwszy rzut oka nie mieć bezpośredniego związku z twoim konkretnym celem, ale w rzeczywistości są sposobem, w jaki wszechświat prowadzi cię w kierunku twoich pragnień. Rozpoznawanie tych okazji jest kluczowe. Musisz być czujny na przypadki, zauważać nowe osoby, które wkraczają w twoje życie, zwracać uwagę na nagłe pomysły lub inspiracje i być otwartym na zaproszenia lub oferty, które pojawiają się znikąd. Te niespodziewane okazje są jak kawałki układanki. Choć początkowo mogą nie mieć sensu, wszystkie one są częścią większego obrazu twojej manifestacji. Pole kwantowe, wpływane przez twoje skoncentrowane intencje, zaczyna reorganizować rzeczywistość, aby dopasować ją do twoich pragnień. Ta reorganizacja nie zawsze zachodzi w sposób liniowy. Zamiast tego może przyjmować nieoczekiwane kierunki, prezentując okazje, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieistotne. Te niespodziewane okazje, które pojawiają się w procesie manifestacji, mogą przybierać różne formy. Mogą to być przypadkowe spotkania z osobami, które przynoszą nowe perspektywy lub nagła zmiana planów, która odkrywa alternatywną drogę, której wcześniej nie brałeś pod uwagę.
Sekret tkwi w byciu zawsze czujnym i otwartym na te zmiany, rozumiejąc, że wszechświat działa w tajemniczy sposób, aby dostosować twoje okoliczności do twoich pragnień. Często te okazje mogą na pierwszy rzut oka wydawać się wyzwaniami lub przeszkodami. Jednak zamiast postrzegać je jako bariery, ważne jest, aby traktować je jako drzwi, które wszechświat otwiera przed tobą. Na przykład nieoczekiwana zmiana w pracy lub w relacjach może być idealną szansą na skierowanie swojego życia zgodnie z najgłębszymi celami. Zamiast opierać się tym zmianom, spróbuj powitać je z ciekawością i otwartym umysłem. Dodatkowo istnieje interesujące powiązanie między emocjami a manifestacją. Kiedy czujesz wdzięczność za pojawiające się okazje, nawet zanim zobaczysz konkretne rezultaty, wibrujesz na częstotliwości obfitości. Ta wdzięczność jest potężnym elementem, który nie tylko wzmacnia twoje połączenie z polem kwantowym, ale także przyciąga jeszcze więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. To jakbyś wysyłał wszechświatowi wiadomość, że jesteś gotów na przyjęcie wszystkiego, co ma do zaoferowania. Innym ważnym aspektem manifestacji jest klarowność intencji. Im jaśniej określisz, co chcesz manifestować, tym skuteczniejszy będzie ten proces. Jeśli twoje intencje są niejasne lub sprzeczne, pole kwantowe może odpowiedzieć w równie mylący sposób. Dlatego kluczowe jest poświęcenie czasu na dokładne określenie swoich pragnień, wizualizując je w sposób szczegółowy i konkretny. Wyobraź sobie życie, które pragniesz, jakby już było rzeczywistością i skup się na uczuciach, które ta rzeczywistość wywołuje. Przy definiowaniu swoich intencji warto prowadzić dziennik manifestacji. Pomaga to nie tylko w wyjaśnieniu myśli, ale także tworzy zapis, do którego możesz wracać, aby śledzić postępy. Dziennik pozwala dokumentować synchroniczności, niespodziewane okazje i wewnętrzne zmiany zachodzące w trakcie procesu. Często przeglądając swoje notatki, zauważysz wzorce i sygnały, które mogły umknąć w codziennym życiu. Te synchroniczności, będące znaczącymi przypadkami, są jednym z najbardziej intrygujących znaków, że jesteś w harmonii z polem kwantowym. Mogą manifestować się na różne sposoby. Powtarzające się liczby, spotkania z osobami, które mówią dokładnie to, co musiałeś usłyszeć, lub sytuacje, które wydają się idealnie układać, aby poprowadzić cię do następnego kroku. Te wydarzenia służą jako przypomnienia, że wszechświat reaguje na twoje intencje i że jesteś na właściwej drodze. Aby zwiększyć częstotliwość synchroniczności w swoim życiu, ważne jest utrzymanie podwyższonej świadomości i bycie uważnym na sygnały wokół ciebie. Praktykowanie medytacji i uważności, mindfulness, może pomóc uspokoić umysł i zwiększyć receptywność na wiadomości wszechświata.
Kiedy twój umysł jest cichy i obecny, łatwiej dostrzegać subtelności i przypadki, które umykają w codziennym biegu. Ponadto kluczowym elementem manifestacji jest niezachwiana wiara w proces. Prawdziwe wierzenie, że twoje pragnienia są w drodze, nawet gdy zewnętrzne okoliczności jeszcze tego nie odzwierciedlają, jest kluczowe. Tego rodzaju wiara tworzy silną rezonans w polu kwantowym, działając jak magnes, przyciągając do ciebie sytuacje i zasoby potrzebne do realizacji twoich pragnień. Z drugiej strony strach i wątpliwości mogą zakłócać ten proces. Gdy zbytnio się martwisz lub wątpisz w swoją zdolność do manifestowania tego, czego pragniesz, tworzysz opór w polu kwantowym. To tak, jakby te negatywne emocje wysyłały sprzeczny sygnał, utrudniając materializację twoich marzeń. Dlatego ważne jest, aby pielęgnować pozytywne myśli i otaczać się wpływami, które wzmacniają wiarę w proces manifestacji. Skuteczną praktyką w pokonywaniu lęku i wątpliwości są afirmacje pozytywne. Afirmacje to krótkie i potężne stwierdzenia, które powtarzasz sobie, programując swoją podświadomość do wierzenia w swój potencjał. Na przykład afirmacje takie jak jestem zdolny manifestować wszystkie swoje pragnienia lub wszechświat działa na moją korzyść mogą pomóc wzmocnić twoją pewność siebie i utrzymać wysoką wibrację. Innym fascynującym aspektem manifestacji jest to, że podnosząc swój stan emocjonalny, zaczynasz przyciągać do swojego życia doświadczenia o wysokiej wibracji. Emocje takie jak radość, entuzjazm i miłość wibrują na wyższych częstotliwościach niż emocje takie jak strach, złość czy smutek. Dlatego świadome kultywowanie pozytywnych emocji dosłownie dostosowuje twoją częstotliwość, przyciągając sytuacje i ludzi, którzy rezonują na tej samej wysokiej częstotliwości. W tym kontekście wdzięczność odgrywa kluczową rolę. Wyrażając wdzięczność nawet za najmniejsze rzeczy, pokazujesz wszechświatowi, że doceniasz to, co już masz, co z kolei przyciąga więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Wdzięczność tworzy cykl obfitości, gdzie każdy akt dziękczynienia otwiera drzwi do nowych możliwości. Ponadto praktyka życia w teraźniejszości, bez nadmiernego martwienia się o przyszłość lub żalu za przeszłość, jest potężnym narzędziem do utrzymania wysokiej energii. Kiedy jesteś całkowicie obecny, ciesząc się chwilą, jesteś w harmonii z naturalnym przepływem życia. Ułatwia to manifestację, ponieważ nie jesteś rozpraszany przez lęki czy żale, ale otwarty na możliwości, które oferuje teraźniejszość. Zaufanie w proces manifestacji obejmuje również zrozumienie, że nie wszystko wydarzy się dokładnie tak, jak to zaplanowałeś.
Wszechświat może przynieść wyniki w sposób nieoczekiwany, ale zawsze z celem poprowadzenia cię na najlepszą możliwą ścieżkę. Ta elastyczność w akceptowaniu niespodziewanego i zaufanie do procesu to klucz do tego, aby magia manifestacji naprawdę się rozwijała. Ważnym punktem do zapamiętania jest to, że w polu kwantowym czas nie istnieje w taki sposób, jak go rozumiemy. Oznacza to, że wyniki Twoich intencji mogą manifestować się w sposób i w czasie, którego nie przewidujesz. Zamiast koncentrować się na szybkości, z jaką coś się manifestuje, bardziej produktywne jest skupienie się na jakości energii, którą emitujesz, oraz na spójności swoich działań i myśli. Na koniec kluczowe jest uznanie, że jesteś współtwórcą swojej rzeczywistości. Wszechświat odpowiada na Twoje intencje, ale musisz również działać, aby manifestacje stały się rzeczywistością. Działanie inspirowane, to, które wynika z intuicji lub wyraźnego impulsu, jest tym, co przekształca myśli i pragnienia w rzeczywistość fizyczną. Dlatego zawsze, gdy poczujesz wewnętrzne wezwanie do działania, podążaj za tą intuicją z pewnością, wiedząc, że jest ona integralną częścią procesu manifestacji.